Jakieś nowe domki chyba. A może cudo? Jakie? 400 tysięcy. Czyli bez cud na razie. Domy. Chata nie. Cmentarz się by przydał. O, karczma się na pewno przyda. Karczmę na pewno kupimy. Cmentarz. No. No, Grecy to potrzebują jakichś targów. Ajajaj. Żłobek? No nie wiem. Macie uniwersytet. Dom starców, warsztat, piec hutniczy, rezydencja. Nie, na razie nie będę wydawać kasy na coś takiego. Niepotrzebne mi to na razie. Dwór. Macie domy. Na razie wystarczy. Zbudujemy. Tylko że jakoś daleko, no. O! Świetnie, tu będzie cmentarz.
Hey, this is the dead center of town. <laughs>
I karczma. Znaczy może nie tak blisko świątyni.
A migration is waiting at our borders for you to accept them. The population will be grateful now you've built them a tavern.
The tavern will allow our hardworking people to relax and praise our culture through drink.
Właśnie, wydepczcie ścieżkę. Ile splendoru? Potrzebujemy tu. O, zaraz do nas przejdą.
Jak wszyscy karczmy zobaczą, to się zlecą tutaj. Libacje alkoholowe to wszyscy kochają.
The people migrate to the Japanese way of life.
Gdzie? Kto do ciebie idzie? Kolejni. Ojej. Trzy miasta przejmuje, jak my. Uuu, jest ciężkim zawodnikiem. Wiecie co zapiszę sobie? Jazzzgod. Jeden. Nie wiem czemu jeden w sumie. No bo jest jeden Jazzzgod w sumie, tak. W sumie nie wiem co mam zrobić. Tu by się coś przydało zbudować, coś kupić nowego.
The Greeks are ambitious. They tempt our towns. Send archers to fortify the walls.
Dobra, to było dziwne.
We'll train the finest swordsman with this armory.
A więc zbrojownia w końcu. Łaźnie. I amfiteatr. O kurde, drogo. Kurczę. Kupię to. I zbudujemy. To jak najmniej splendoru daje. O.
The amphitheater. Now that is impressive.
Łaźnie też się przydadzą. O, tu zbudujemy.
People do like a nice bath, a clean mind and a healthy body, you know.
Drinking weakens the senses of both builders and strategists. So say the teachings.
A przed chwilą sam powiedziałeś, że dzięki tego twojej karczmie się sobie ludzie odpoczną. Hipokryto. Narzeka na tę kulturę, a jego wcale nie jest taka różna. Znaczy jest różna, ale no... Każdy człowiek lubi się pójść zrelaksować. O! Tańczysz. Jesteś bardzo głodny, widzę, chodź. Sam się odżywiać nie umiesz?
Bądź zadowolony. O, to się dzieje. Syrena!
I will watch with interest while the siren does her work.
Ale nie zbudowaliście jej jeszcze do końca. Więc możesz sobie, wiesz.
Now, their dead have a place in which they may rest honorably.
O, świetnie, kolejni.
A migration is waiting at our borders for you to accept them.
Tu zrobię zbrojownię. A może tu. Tak. Amfiteatr i łaźnie. Kurde, to nam da kopa. Ale potrzebujemy też zbrojnych. Żeby chronili przejście tajne. Tak by postąpił każdy dobry dowódca. Żeby nie miał oddziaływania nigdzie. O to mi chodzi, dlatego robię tak daleko zbrojownię, bo nikt nie lubi zbrojowni. Dobra, rozumiem, że pomyślisz, że się fortyfikuje, panie Japanese. Ale ja się chcę bronić. A nie chcę walczyć. Z tobą na przynajmniej nie, bo wiem, że ty jesteś pokojowo nastawiony, dlatego nie napadam na niego.
Our might and our culture brings in yet more souls.
No właśnie. Kolejnych biorą. Nieźli są, naprawdę, bardzo dobrzy. Na pewno lepsi niż wikingowie.
This conflict continues, and it is the Aztecs who make us vie with the Greek people.
Dokładnie. Ty nawet nie zbudowałeś składu, zacząłeś syrenę, a składu nie zbudowałeś, stary. Nie myślisz w ogóle o swoich ludziach, tylko o zwycięstwie. Jak Japończyk. A to w ogóle nie można stawiać, nawet małych budynków. Przy polu wiem, że nikt nie lubi mieszkać. Nie. Domy tam się budują. Cmentarz jest tak na wzgórzu. To nie można budynku budować, nie? Ale...
The tavern will allow our hardworking people to relax and praise our culture through drink.
O właśnie, czytajcie to.
Zbrojownia. Łucznicy. Są chaty zwykłe. Zwykłe chaty. O, a to? Karczma, no właśnie, to jest karczma. Wille, mają willę. My też powinniśmy mieć willę. Ale są drogie. Potrzebujemy drewna.
Disciple Forester.
A więc zrobimy drwali.
Disciple Forester. Disciple Forester. Disciple Breeder.
Rozpłodnicy.
Disciple Breeder.
Bo budujemy w takim szybkim tempie, że nam drewna brakuje. A to dobrze, rozwijamy się szybko. Muszę tylko patrzeć, czy wróg nie idzie. Właśnie, oni na nich chyba bardziej działają niż my. 4000. O, tych niedługo przejmiemy, świetnie. Tutaj mieszkają ludzie, czy ich przejęliśmy już? Stąd ludzi przejęliśmy, zdaje się. Tak jest, przejęliśmy stąd ludzi. A ci zostali przyjęci przez niego. I ciągle idą. Ciężko będzie go przekonać do siebie. Ile splendoru tu potrzeba? 12 tysięcy.
The teachings say we must build to keep our people. We must remind the villagers that their honor is to the Japanese.
Mamy tylko 54 tysiące. Ale chyba warto.
Ładnie się rozwijamy, nasze miasto już jest ładne. O, to drewno można by było zabrać, bo nam brakuje. Tu też jakieś pewnie są. No, też drewno zostawione. Prawie 1000. Kurde, martwi mnie ta szczelina strasznie, no. Dzięki niej mogą do nas iść krótszą drogą, ale wolałbym, żeby nadłożyli parę dni drogi, a żebyśmy my byli bezpieczni. Jakie tu rady mamy? Starzy ludzie nie pracują, aby stworzyć w mieście miejsce dla nowych rodzin, zbuduj dom starców. O! Ludzie wykonują pracę w miejscach, które znajdują się najbliżej ich domów. Aby ich przesiedlić, można ich umieścić w odpowiednim budynku mieszkalnym. W odpowiednim budynku mieszkalnym. Dom starców, powiadacie, by się przydał. Dobra.
So the Greeks are mass warriors. We must be ready for their inevitable assault.
Nie, tu nie zbuduję tego. Dom starców powinien być...
The old are worthy of honoring. It's true.
Tak, wiem. Starcy powinni być daleko od zgiełku, amfiteatru i tak dalej. Wiem, że będą chcieli się może przejść czasami. Zwłoki na ulicach powodują żałoby. Zbuduj cmentarz. No właśnie, zbudowałem cmentarz. O, opuszczając ludzi na miasto mogę je z powrotem zaludnić, ale nie ma sensu. Wolę splendor swoim miastem tworzyć. Własnym, nie? I mieć... O, właśnie, wojowników. Czy zbuduję 100? Nie, jeszcze nie. Czyli rozpładniać trzeba, rozpładniać.
Disciple breeder.
Their amphitheater is a sight to behold.
O, amfiteatr.
Disciple breeder. Disciple breeder.
Another town chooses the honorable path of Japanese enlightenment.
A to kurczę drań. Łeb w łeb idziemy. Dobra, za bardzo się przestrzegam. 50.
So, you like your armies, do you? Bow to the might of my armies!
O! O! No! Nareszcie! Dobra, pobór trwa.
Disciple Forester.
I górników trzeba zrobić, właśnie.
Disciple Mine Worker.
I nie został nikim.
Disciple Mine Worker.
A dziecko...
A migration is waiting at our borders for you to accept them.
O!
Can you cleanse your spirit too, Greeks?
A, bo tego, łaźnia. Nie musimy oczyszczać swoich dusz, ponieważ nie mamy żadnych grzechów na razie na sumieniu. Nie zaatakowaliśmy was. A, przecież tu budują. Wikingów podbiliśmy, ponieważ trzeba było im pokazać siłę. I znów jesteś głodny.
We will never bow to intruders. Our gatehouses stand as warnings to all.
O, jeszcze jeden mężczyzna. Japońska populacja. Nie, coś dziwnego. Chodzi mi, że Japończyk walczący w armii Grecji. To jest niemożliwe. Nie mogłoby się tak wydarzyć. No, ale... Dobra. Jak ma zamiar oddać życie za nasze przekonania, to tym lepiej dla nas. I...
They've built a platoon. They plan war.
Let's go.
O! Ile splendoru? 300... 300.
These Greeks should not be our enemies, but we must oppose them. The Aztecs command us to.
On chyba nie może na nas uderzyć tą syreną.
Respect for the elderly and infirm is a true sign of strength. The Greeks seem to prize cleanliness.
Relaks. Ale karczmy, bo karczmy... O, 300 mamy. Znaczy... 300 mieszkańców. Okej, drogi połączone. Nie wiem, do czego robię tę drogę, na wszelki wypadek. Najwyraźniej. Posąg płodności od czasu do czasu nie zaszkodzi. A przy domu starców płodności, tak, już stawiam.
<laughs> Splendoru to chyba nie mamy za wiele. 64 tysiące? O, nieźle go zdobywamy. No ale jak na razie chyba nie będę wydawać. No, dużo wydałem już. Może wille znaczy, bo to są wille, tak? No właśnie. Ja zupełnie mam inne pojęcie, to znaczy willa. Tu nie mamy nic. Cuda ofiara. Aby szybko uzyskać dopływ many, można złożyć ofiarę z ludzi w misie na ołtarzu. Pamiętaj jednak, że rzecz to raczej niegodziwa. No ale czasem konieczna. Ale my tego nie potrzebujemy, przynajmniej na razie. A ile rudy potrzeba? No, 800. Pomożemy im. Nieźle. A drewna ciekawe ile zebrali. Czy już miałem za drewno? No. Nie mogę?
If the Aztecs did not have us in their power, we would end this conflict. We have no true quarrel with these Greeks.
Skoro tak, to o co ci chodzi?
Tędy nie przejdą, nie? Chyba nie. Co mi radzisz? Aby stworzyć dużą liczbę uczniów rodziców, należy zbudować w pobliżu domów żłobek. Musisz też zadbać, aby były dostępne... Musisz też zadbać, aby były dostępne nowe puste domy, które będą mogły pomieścić wielu mieszkańców. Pamiętaj, że mężczyźni mogą rozmnażać się cały czas, natomiast kobiety po zajściu w ciążę nie mogą przez jakiś czas współżyć. No, no. Nieźle na nich oddziałujemy, nieźle. Wiecie, w czasie zdobywania splendoru wykonamy tę misję. Ona jest ciężka dość. Ale spróbujemy.
Look, boys, that spy needs to get through the forest, but he's gonna get himself ambushed. If you spend the signs, you might be able to get him through safely. Those dumb ambushers will also follow the signs, so we can send them on a wild goose chase and make sure the spy gets through.